Witam Państwa w programie Arena to Ludzie, w którym przedstawiamy osoby z branży eventowej, organizatorów koncertów, wydarzeń sportowych i również targowych. Dziś naszym gościem będzie organizator wydarzenia, które odbędzie się już 11 września w Arenie Gliwice. Jest to Armia Fight Night, Filip Bątkowski. Cześć, Filip.
Witam serdecznie, witam wszystkich, bardzo miło.
Filip, mamy czas, jaki mamy. 11 września odbywa się Armia Fight Night. Wydarzenie ogłosiliśmy miesiąc temu. Jest to wydarzenie, które przeniosło się tak naprawdę z marca. Czy są jeszcze bilety na to wydarzenie?
Tak jak powiedziałeś, wydarzenie przenieśliśmy z marca na wrzesień. W związku z powyższym troszeczkę zmienił się fight card, bo Po pierwsze walczą u nas żołnierze, zaangażowanie ich służbowe jest bardzo zmienne i różne i nie każdy z tych wojskowych, którzy mogli zawalczyć w marcu, będą mogli zawalczyć teraz we wrześniu. Oczywiście walczą też zawodnicy lokalni i ci zawodnicy też nie wszyscy wystąpią, były zmiany w karcie walk. W związku z powyższym ci kibice, którzy kupili bilety na wydarzenie w marcu, zostało ono przeniesione na wrzesień, nie wszyscy będą mogli i chcieli uczestniczyć we wydarzeniu, które się odbędzie 11 września w Arenie Gliwice. W związku z powyższym część biletów jest zwracana i te bilety trafią już niedługo do sprzedaży. Myślę, że jeszcze w tym tygodniu będzie można je nabyć pewnie na miejscu gdzieś w Gliwicach, w Mysłowicach czy w ogóle na całym Śląsku stacjonarnie oraz przez portal eventim.pl.
Tak naprawdę wyprzedziłeś troszeczkę moje następne pytanie, no bo Armia Fight Night, organizacji MMA w Polsce jest wiele, każda z nich szuka jak gdyby swojej niszy, czegoś, co ją wyróżni spośród innych organizacji. Czym jest Armia Fight Night i dlaczego to taka super organizacja?
Jest dobre założenie, czyli że jest super. Faktycznie jesteśmy jedyni prawdopodobnie już teraz na świecie, bo jeszcze kiedyś UFC organizowało galę z udziałem żołnierzy w Stanach Zjednoczonych. Ja w ogóle tam ten pomysł, tak można powiedzieć, podpatrzyłem, bo byłem tam, rywalizowałem podczas Mistrzostw Świata w Las Vegas ze swoim zawodnikiem i zobaczyłem, że tam ten kult żołnierza jest bardzo, bardzo duży, że żołnierze walczą wręcz i jest to bardzo fajny pomysł na przeniesienie na polski rynek. Sam będąc wtedy uczniem, słuchaczem uczelni wojskowej, miałem dostęp do tych walczących żołnierzy, sam zakładałem klub sportów walki w wojsku i postanowiłem, że będę chciał to przenieść na nasz polski grunt. Projekt przyjął się świetnie, więc już trzecia czy czwarta nasza gala była pokazywana w telewizji Polsat. Ci polscy żołnierze to świetni zawodnicy, więc rywalizują z najlepszymi w kraju, którzy zajmują się tylko i wyłącznie MMA. No i dzięki temu zdobyliśmy rzeszę fanów, bo i poziom sportowy, i te oprawy wojskowe, militarne fajnie się ogląda, więc no tak na rynku można powiedzieć bardzo mocno zajęliśmy bardzo mocną pozycję. Teraz przenieśliśmy się jeszcze na otwarty kanał telewizji TVP Sport, więc jeszcze więcej osób nas obejrzy i mam nadzieję, że tych fanów będzie przybywało.
Czyli stawiamy na coś wyjątkowego, czyli Wojsko Polskie i naszych żołnierzy, którzy pokazują swój charakter. Ale skąd dokładnie zainteresowanie wojskiem? Czy miałeś coś więcej wspólnego z wojskiem w swojej karierze? Czy po prostu to była decyzja taka, że podpatrzyłeś w Stanach, że taka formuła istnieje?
Nie wiem, tak jak powiedziałem, ja kończyłem szkołę wojskową. Ogólnie szedłem do wojska, najpierw zaczynałem trenować sporty walki jako jeszcze dzieciak. I w związku z tym też całkiem nieźle szło mi w szkole, dobrze się uczyłem. To szukałem jakiejś takiej płaszczyzny życiowej, gdzie mógłbym realizować się i sportowo, i można powiedzieć intelektualnie, więc tam trafiłem na takie fajne liceum, nazywało się Liceum Lotnicze, nazywa się jeszcze, jest świetnie się ma Liceum Lotnicze w Dęblinie. Skończyłem liceum lotnicze, a później poszedłem na szkołę oficerską również w Dęblinie. I tak jak powiedziałem, tam założyłem pierwszy taki klub sportów walki w wojsku. Trenowaliśmy na początku, nas było dosłownie kilka osób. Trenowaliśmy na macie z zawodnikami, którzy przyjeżdżali do nas z różnych jednostek z Polski na kursy, na szkolenia. Po pewnym czasie zaczęliśmy taki tworzyć już team na miejscu składający się ze słuchaczy uczelni wyższej naszej dęblińskiej. Wyszkoliliśmy kilku dobrych zawodników i płynnie to przeszło i ewoluowało w pomysł zorganizowania eventu sportów walki z udziałem żołnierzy. I co jest ciekawostką, pierwszy taki event w ogóle odbył się, jeszcze nie nazywał się wtedy Armia Fight Night, ale odbył się chyba w 2016 roku, jeśli dobrze pamiętam, albo 2017, w murach jednostki wojskowej w Dęblinie. Także to o tym nie każdy wie, ale tak zaczynała się Armia Fight Night i wtedy było chyba 300 kibiców na hali, praktycznie sami żołnierze walczyli, pojedynki amatorskie, chyba był jeden zawodowy. No i tak to się wszystko zaczęło. Później już zmiana nazwy i coraz większa ekspansja.
Czasy wojskowe, czyli chcesz mi powiedzieć, że jesteś pilotem i ktoś pozwolił ci pilotować Irydy, Iskry i może F-16?
Chcieli mi pozwolić, tak, no o dziwo. Akurat nie F-16. Byłem przeznaczony na Iskry, po których miałem przejść na MiGi 29. Przynajmniej taki był mój prywatny plan i cel do Mińska, natomiast w międzyczasie dużo rzeczy się wydarzyło i w mojej karierze sportowej, i w wojsku tak naprawdę. Później poszedłem do wojsk lądowych, przerzucili mnie z jednych sił do drugich, to była dość skomplikowana i długa droga, którą finalnie zakończyłem przedwczesną emeryturą w cywilu.
I zająłeś się organizacją Armia Fight Night.
No i
A ta przygoda sportowa, jak zaczynałeś swoją karierę sportową?
zająłem się sportem.
Co tak naprawdę skłoniło cię do tego, żeby pójść w stronę MMA?
Zaczynałem od kickboxingu jako bardzo młody chłopak. Jeszcze wcześniej uprawiałem jakieś tam inne dyscypliny. Zresztą miałem chyba 7 lat, to mi mama woziła na sekcję pływacką i ten sport był bliski mojemu życiu, mojemu sercu całe życie. Później poszedłem do tej szkoły w Dęblinie, tam była chwila przerwy, bo no naprawdę nie było w wojsku sportów walki. To mnie w ogóle zdziwiło, bo tak jak powiedziałem, szedłem do szkoły wojskowej, jednocześnie chciałem rozwijać swój potencjał intelektualny, a z drugiej strony chciałem rozwijać się sportowo, trenować sporty walki i tak widziałem polską armię, tak? Widziałem te amerykańskie filmy, że żołnierze biegają z karabinami, trenują na tych małpich gajach, uprawiają sztuki walki i wydawało mi się, że taka jest rzeczywistość. Takiej rzeczywistości w ogóle nie było, nie było właściwie nic ze sportów walki w Dęblinie, było trochę judo, taka podupadająca sekcja, gdzie kilka osób przychodziło. No i to był moment, w którym MMA dzięki organizacji KSW zaczęło w Polsce robić bardzo duże oglądalności, zasięgi i stwierdziłem, że chciałbym też spróbować się w tej dyscyplinie. Zacząłem się edukować w tym zakresie, zacząłem się uczyć zapasów, jiu-jitsu i wszystkiego po kolei i tak ewoluowała moja kariera, w cudzysłowie kariera, bo nie była ona ani długa, ani intensywna. Znaczy długa była, ale nie jakoś bardzo intensywna, bo tak jak mówię, robiłem 1000 rzeczy po kolei. Ewoluowała w MMA, w MMA stoczyłem kilkanaście walk amatorskich, 3 walki zawodowe. No a teraz chwilowo siedzę na ławce rezerwowych i zajmuję się organizowaniem tych wydarzeń dla innych zawodników.
Ale jeszcze niedawno chyba można było zobaczyć cię w oktagonie. O ile dobrze pamiętam, to w galach FFF.
Tak, dokładnie. Dwukrotnie występowałem na galach FFF. Ostatnia miała miejsce w grudniu tamtego roku, więc całkiem niedawno i faktycznie no cały czas to z tego się jakby nie wyrasta i ciężko jest się wyleczyć tak naprawdę z tej adrenaliny sportowej i z chęci rywalizacji, więc to nadal we mnie jest, tylko po prostu czasu jest mniej, tak? Jak gdybym mógł walczyć za 2 czy 3 tygodnie, to na pewno chciałbym walczyć, tylko ciężko się przygotować do takiego pojedynku w momencie, kiedy tak jak dzisiaj od rana siedzę przy komputerze i jeszcze trochę posiedzę.
Filip, tak naprawdę pamiętam nasze pierwsze spotkanie chyba w lutym tego roku. Przyjechałeś tutaj do nas, do Areny Gliwice. Notabene połączył nas Martin Lewandowski, który powiedział: Konrad, rozmawiajcie z Filipem, fajny chłopak, fajne gale organizuje i myślę, że warto, żebyście wspólnie zrobili coś ciekawego. Filip, pamiętam to spotkanie w ten sposób, że...
Pozdrawiamy Martina.
Proszę? Pozdrawiamy <laughs> dokładnie, pozdrawiamy pana Lewandowskiego.
Pozdrawiamy Martina i dziękujemy mu za to skojarzenie.
Z tego spotkania najbardziej utkwiło mi w głowie dwie rzeczy tak naprawdę. Jedno, jak zaczęliśmy rozmawiać o warunkach współpracy, stwierdziłeś, że wszystko jest już załatwione, to jest sprawa honorowa i nawet nie musimy umowy podpisywać. A druga rzecz, która też pokazała twój mocny charakter, to była ta opowieść z FFF-u, gdzie mówiłeś o walce, w której chyba w pierwszej rundzie już złamali ci szczękę, a ty dowalczyłeś do końca. Powiedz nam coś więcej o tym wydarzeniu, bo to jest rzeczywiście dosyć hardkorowa sprawa.
Tak, to prawda, można to nawet zobaczyć jeszcze prawdopodobnie na platformie IPLA. Dużo osób ma w telewizji, wpisując moje imię i nazwisko, odnajdzie ten pojedynek. Faktycznie w pierwszej rundzie poprzez nielegalne kopnięcie złamałem, czy zesłałem Dymana tutaj żuchwa w tym dokładnie miejscu, jak wskazuję. Mam tu teraz takie zespolenie krtanowe. Adrenalina była na tyle wysoka, że wiedziałem, co jest nie tak i czułem, że krew mi napływa do żołądka. Natomiast no nie do końca byłem świadom, jak poważny jest uraz, a jeszcze, że miałem świetny narożnik w postaci moich przyjaciół, którzy bardzo chcieli, żebym oczywiście dowalczył, wygrał pojedynek i wchodząc do narożnika po pierwszej rundzie, słyszę komunikat, że wszystko jest dobrze, jakby wygrywasz rundę, jeszcze dwie, lecimy dalej. Ja się złapałem wtedy za tą szczękę, bo mówię, kurde, Kamil, chyba jest coś nie tak tak naprawdę, ale no jakoś się tym nie przejmowałem, no to jest za bardzo, mówię, nie, jest dobrze, wygrywasz walkę, wszystko jest dobrze, tu robimy i tak dalej. I tak przełączyłem <laughs> jeszcze raz.
Jedziesz, jedziesz dalej. Jedziesz, jedziesz dalej.
Tak, jedziesz dalej i jakby wiesz, wygrywasz walkę, wszystko jest super, lecimy, tak? I jakby dowalczyłem tę walkę do końca, wygrywając na punkty. Całe szczęście, jak teraz patrzę to z perspektywy czasu, bo w pierwszej rundzie dostałem trochę tych ciosów jeszcze później high kicka i tak dalej, to się wszystko ocierało, gdzieś też dostałem po czaszce, ale całe szczęście nie dostałem żadnego czystego takiego trafienia na tą żuchwę, bo no mogłoby to się również skończyć i no, mógł być poważniejszy uraz niż teraz rozmawiam bynajmniej z tobą i mogę artykułować w sposób właściwy słowa, a nie jakby się to skończyło.
No, ze mną teraz tak, ale pamiętam też twój wywiad chyba tydzień po tej walce, jak w zadrutowanej szczęce udzielałeś półgodzinnego wywiadu.
Tak. To było trudne i jakby, znaczy trudne. Nie było trudne samo rozmawianie i tak naprawdę ta szczęka mnie, ta żuchwa i szczęka cały czas mnie bolała. No i natomiast najtrudniejsze było to, że ja się musiałem pilnować, żeby za bardzo nie otwierać tej buzi. Ja jestem dość rozmowny, tak jak pewnie słyszysz, i Dużo kopałem i później mnie to po prostu bolało i puchło i napływała krew, więc jakby mogłem się komunikować, natomiast był to duży dyskomfort. A ciekawostką jest, że miesiąc później miałem swój ślub i właściwie na ślubie to dopiero pierwszy raz mi zdjęli te wszystkie druty i tak coś porządnie zjadłem, bo tak to piłem soczki przez słomkę i dzięki temu byłem bardzo szczupły na weselu, czego niektórzy bardzo chcą, więc jakby
No ale dzięki temu przynajmniej mogłeś wyraźnie powiedzieć tak na ślubie.
formę miałem dobrą. Mogłem powiedzieć tak, to najważniejsze. Na pewno żona usłyszała, bo aż się popłakała.
Filip, wróćmy do Armia Fight Night, do organizacji, którą tworzysz. Jak widzisz rozwój tej organizacji? No bo tu już mamy galę tak naprawdę numer 7, 8, ale no wiadomo, że te gale kolejne przed tobą. Jak widzisz rozwój?
Zobaczymy też tak naprawdę, co pokażą obecne czasy, jeżeli chodzi o panującą wszechobecnie pandemię, bo ja bym chciał robić co najmniej 4 eventy rocznie, ale ostatnio zostało to brutalnie zweryfikowane. Natomiast jeżeli będę mógł robić eventy, będziemy mogli robić eventy, ja z całym moim teamem, no to mam na tyle świetny zespół i tak dobrze zorganizowany, że wydaje mi się, że ta nasza ekspansja to będzie bardzo szybka i intensywna, bo to są ludzie, którzy mają najwyższe umiejętności, począwszy od grafika, poprzez osoby od sociali i osoby, które ze mną razem składają karty walk. Ja jeszcze też świetnie znam branżę i mówię, ten nasz koncept bardzo dobrze, bardzo dobrze idzie. Na pewno dużego boostu da nam Telewizja Polska, która każdy może w domu włączyć, więc to mamy teraz każdy odbiornik, każdy, kto ma telewizor w domu, może włączyć Armia Fight Night, zapoznać się z tym produktem. Ja jestem przekonany, że jeżeli ktoś raz obejrzy, to już z nami zostanie na dłużej, więc no moje plany, marzenia są duże. Czas pokaże, jak to wyjdzie. Na pewno będziemy ciężko pracować i intensywnie, żeby zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby znaleźć się wśród, czy już jesteśmy, można powiedzieć, wśród topowych organizacji w kraju, ale no mnie interesuje, żebyśmy byli jeszcze więksi.
A Filip, podstawą budowy dobrej organizacji i jej rozwoju jest przede wszystkim jakość zawodników. Tu mówimy o żołnierzach, którzy walczą w oktagonie. Powiedz mi, tych zawodników jest wielu, masz w czym wybierać? Czy ta selekcja jest intensywna? Czy tak naprawdę bierzesz tych gości, którzy trenują i osiągnęli jakieś wyniki w tym amatorskim MMA?
Oczywiście no, muszą u nas być zawodnicy, którzy już w amatorskim MMA mają dobre wyniki, ze względu na to, że walczą tu na nas naprawdę topowi zawodnicy. To są zawodnicy, którzy najczęściej albo odchodzą do KSW, tak jak teraz reprezentant Śląska, dokładnie pochodzący chyba z Tychów, Tomasz Jakubiec, który poszedł do KSW, jak i Sebastian Rajewski, który też na poprzedniej walce poszedł do KSW, ale też w drugą stronę zawodnicy z KSW przychodzą do nas, więc to można powiedzieć, to jest też z tej cywilnej strony, tak, no to jest czołówka Polski, więc ja z tą czołówką Polski zestawiam zawodowych żołnierzy, którzy nie zajmują się tylko MMA, tak jak ci zawodnicy, tylko jest to ich dodatkowe hobby, praca, pasja. No i tych żołnierzy jest garstka, którzy są w stanie rywalizować na tym najwyższym poziomie. Natomiast tych amatorów jest coraz, coraz, coraz więcej. Po prostu obraz wojska się zmienia i w wojsku ewoluuje MMA dzięki generałowi Gromadzińskiemu, który jest naszym patronem i wspiera też nasz projekt. Od tego roku tak naprawdę MMA jest sportem powszechnym w armii. Promowaliśmy ten sport w wojsku przez ostatnie lata. Wspólnie my jako Armia Fight Night, generał jako generał i stało się to, co kiedyś było niemożliwe, kiedy ja jeszcze byłem podchorążym, że żołnierze będą teraz obligatoryjnie jako w ramach sportu powszechnego rywalizować na zasadach MMA od szczebla brygady przez dywizję i Mistrzostwa Wojska Polskiego Puchar Ministra. I to powoduje, że jestem pełen optymizmu względem tego, że coraz wyższy poziom sportowy będą reprezentowali sobą żołnierze i będzie ich coraz więcej, więc będzie z czego wybierać, już jest z czego wybierać i to jest super. To jest zmiana rzeczywistości, którą zastałem 10 lat temu, idąc 15 lat temu, idąc do wojska.
Filip, a mówimy tutaj o żołnierzach Wojska Polskiego, a czy też walczą żołnierze z innych krajów?
Tak, mieliśmy żołnierza z Florydy, mieliśmy nawet żołnierza czarnoskórego z, już nie pamiętam skąd, chyba z Nowego Jorku, więc tak jak najbardziej żołnierze z innych krajów walczą. Jest to też kolejny, to miał być mój kolejny krok, jeżeli chodzi o rozwój organizacji, żeby absorbować coraz większe grono żołnierzy z całego świata. Natomiast no, teraz sytuacja pandemiczna powoduje, że nie mamy dostępu do tych żołnierzy, dlatego angażujemy też inne służby mundurowe, takie jak strażaków, policjantów, czy nawet w walce wieczoru jest Adrian Kępa, który jest górnikiem z Mysłowic.
Czyli o poziom sportowy możemy być spokojni, widowisko zapewnicie na odpowiednim poziomie, czyli nic tylko pojawić się w Arenie Gliwice 11 września i zobaczyć galę Armia Fight Night, a jeśli ktoś nie może być u nas na miejscu, no to zapraszamy do TVP Sport. Filip, wielkie dzięki za nasze spotkanie, za naszą rozmowę. Mam nadzieję, że to nie jest ostatnia gala, którą zorganizujesz u nas w arenie, a tak naprawdę pierwsza z wielu gal. I czekamy na ciebie i na dalsze rozmowy w kwestii organizacji tego, co wydarzy się 11 września. Dzięki wielkie za spotkanie i do zobaczenia.
Jasne, jasne. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Fajnie, że tak aktywnie i prężnie działacie przy Arenie Gliwice. Tak jak powiedziałeś, no w szczególności zapraszamy na arenę, między innymi dlatego, żeby poczuć tą atmosferę militariów, bo też zadbamy o to na miejscu. No i jest świetna arena, piękne miejsce do organizacji takich wydarzeń. Na pewno wszystko będzie na najwyższym poziomie i warto poczuć tą atmosferę na żywo.
Dzięki wielkie i do zobaczenia. Państwu również dziękujemy i zapraszamy na kolejny program z cyklu Arena to Ludzie. Do zobaczenia.